Cześć, witajcie w czwartym odcinku dwadzieścia cztery godziny z K D. Tym razem w moje ręce trafił Renault Talisman na szereg zabiegów kosmetycznych. A jakich? Zobaczycie na koniec odcinka.
I don't wanna be cruel, but here's the thing. What you thought we had never lasted. It was good at first, but eventually.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me C E O, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, uh. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, uh. Popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. I get, I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a percent, I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing or regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, needs some antiseptic. <laughs> Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me.
Chwila przerwy od talizmana, głowa musi odpocząć, bo już jest strasznie zmęczona. Jadę do Zalesic, do Łukasza. Łukasz będzie e, zajmował się renowacją felg. Nie wiem, co tam wymyśli na nich. Zobaczymy, jak zajadę, co mi powie. E, ale myślę, że bardzo fajnie wyjdzie, bo Łukasz jest e, fantastycznym fachowcem w swojej dziedzinie, także ufam mu w stu procentach. I co? No jadę, zobaczycie efekty później. Buźka! Puk, puk, mogę?
Proszę, no jasne, chodź, cześć, cześć.
Hej!
Cześć Klaudia, dobrze, że jesteś, dobrze, bardzo dobrze idzie.
Cześć! No i jak? Jak idzie?
Dobrze, że jesteś, słuchaj, przygotowałem dla Ciebie próbkę mojej pracy.
No? Okej.
To jest felga, którą dzisiaj malowałem i myślałem o tym kolorze dla, dla, dla tego projektu. I teraz musisz mi powiedzieć, czy, czy robimy coś takiego, czy, czy do naszego projektu to nie będzie pasować.
To znaczy, jak mam być szczera, to myślałam o czymś ciemnym.
No, tylko szczerość. Okej.
O czymś czarnym.
No to właśnie bardzo dobrze, że przyjechałaś i poczekałem na Ciebie, z tego względu, że w piecu mam felgi już zapodkładowane czarnym, czarną, czarnym podkładem.
Mhm.
No i tyle, i szykuję sobie bazę pod ten kolor, natomiast Ty mi musisz powiedzieć, jak bardzo chcesz go jasnego. Jak chcesz ciemniejszy, no to wiadomo, raz wypylimy, prawda, na ten czarny podkład i wtedy, wtedy mi powiesz, czy, czy robimy taki, czy robimy jaśniejszy, wtedy Ty zadecydujesz, dlatego na Ciebie czekam.
No. Yy, czekaj, wytłumacz mi, bo nie do końca wiem, o czym mowa. Podkład sobie naszykowałeś, żeby go, żeby był jaśniejszy?
Nie. Felgi są w tym momencie w piecu pomalowane na czarno.
Na czarno, no.
Tak jest. Na czarno, na czarny fortepian, bo tak się, tu, tak się ten kolor robi.
No.
I teraz tymi, i teraz jest przygotowana baza.
Mhm.
Pierwszy raz jak wypylimy, to będzie ciemniejsze, bo wiadomo, przykrywamy czarny podkład.
Czarny, no.
Czarny podkład ja, y, z srebrną bazą, tak? Na, na tyle ona jest y, y, mało kryjąca, Że możemy po prostu tutaj dowolnie, możemy ją tutaj super zrobić jasną, super, super srebrną, na sto procent na przykład srebrną, tak, na czarnym podkładzie.
Mhm.
Natomiast ty chcesz ciemniejsze, tak, bo ten ci się nie podoba, bo to jest taki jakby pośredni.
No, no.
A skoro ten ci się nie podoba, no to po prostu tylko raz na przykład przejedziemy pistoletem i zobaczymy, czy taki może być, czy, czy jeszcze jaśniejszy, czy zostawiamy taki. Zrobimy pierwsze napylenie i ty mi wtedy powiesz, czy, czy jest ok.
Mhm. Czyli y, felgi czarne teraz z pieca wyjdą i ty mi zapruszysz tą pierwszą warstwę tych czarnych felg srebrnym, tak? I to mi koloru nie zmieni.
Tak jest. Zrobi się, zmieni ci kolor delikatnie, zrobi się taka, taka delikatna poświata ci się tutaj zrobi.
Ale nie będą takie, jak są teraz, że będą mega mocno srebrne.
Nie, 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 nie. Tu trzeba co najmniej trzy cztery razy zrobić, przejechać pistoletem, żeby one się takie zrobiły. Jak zrobimy pierwszy raz, to nawet to nie będzie, może być nawet niewidoczne.
Dobra. Dobra, bo stawiałam na ciemną felgę, więc chciałabym iść w ciemną felgę, ale nie skreślam też twoich pomysłów.
To w to idziemy.
Zobaczymy, co wyjdzie, jak ogarniesz to, nie?
To w to idziemy, dlatego że te felgi też są szprychowe yy, i im więcej szprych, tym, tym fajniej to wychodzi, bo ten kolor się będzie tam załamywał.
No dobra, no to czekam.
Także póki co czekamy, ja szykuję bazę, możesz sobie iść na razie tam do poczekalni, yy, poczekać i, i jak, jak, jak wyjedziemy z pieca, będziemy działać.
Dobra. Dobra. I będziemy... Dobra, będziemy działać, zobaczymy.
Dzięki.
Dzięki.
Klaudia, ja zrobię Ci tutaj taką małą próbę,
No.
żebyś sobie zobaczyła, jak wygląda ten Shadow Chrome.
Czekaj, daj mi podpatrzeć. No nie, bo to tak się troszeczkę już w takie srebro wpada, nie? To mi się tak trochę mieni.
Tak, no to będzie takie, wejdzie w takie lustro.
Kurde.
Takie, no jednak tutaj zrobimy tą bazą taki efekt takiej głębi, tak jak na tamtym, na tamtym, na tamtej felce, co Ci pokazywałem.
No. Nie, ale dla mnie te felgi to jest petarda, więc zostaje no w czarnym, no oczywiście, że tak.
Czyli klasyk. Czyli klasyk, no i super.
Co czarne, to czarne, no piękne są.
A z oponami złożone, wyważone, założysz oczywiście czarne odważniki, żeby był super klasyk, żeby się nic nie odróżniało.
Super. Mhm.
I mamy, i mamy to.
Współpraca z tobą to sama przyjemność, słuchaj. Kurde.
Tak to wygląda u mnie.
No dobra, to dziękuję ci, Łukasz, bardzo.
Dzięki, trzymaj się.
W kontakcie, hej!
Do zobaczenia.
Prostaw Wheel Coating to skuteczna i wytrzymała powłoka na bazie kwarcu, która zabezpiecza i pielęgnuje felgi. Posiada wysokie właściwości zabezpieczające, chroni przed szkodliwymi promieniami U V oraz ułatwia późniejsze oczyszczanie felg z pyłu hamulcowego.
Samochód jest gotowy, także ja uciekam do domu, szybciutko się ogarnąć, jadę do Mateusza, poinformować go o tym, że może odbierać już samochód i przeprowadzę przy okazji z nim krótki wywiad. Także widzimy się później, hej! Cześć Mateusz, bardzo miło mi Cię gościć.
Cześć.
E, gościć, ja u Ciebie goszczę, więc odwrotnie, no ale dobra.
No,
Pozwól, że Cię przedstawię. Mateusz Kos, bramkarz pierwszoligowej drużyny Skra Częstochowa, e, prywatnie mąż i ojciec. Na boisku, jeśli się mylę, to mnie popraw, prawie dwadzieścia pięć lat, zgadza się?
tak jest. No na to wychodzi.
No, to jest piękny okres, tylko teraz moje takie pytanie, czy nie przeraża Cię fakt, że no jakby nie było, nie gniewaj się, Twój wiek już zmierza do tego, że za niedługo kończysz karierę?
Yy, nie podchodzę do tego tak, że zaraz będzie koniec tej przygody z piłką. Yy, na pewno moja pozycja jako bramkarza yy, jest taka, że mogę jeszcze parę tych lat pograć, więc to nie tak jak zawodnik z pola, że tam gdzieś kończy w wieku trzydziestu sześciu, trzydziestu siedmiu lat. A tak jak widać, nawet Artur Boruc w Legii Warszawa też czterdzieści dwa lata i dalej gra w piłkę, więc myślę, że jeszcze troszkę pogram w tą piłkę.
Jeszcze trochę pogościsz w tym klubie, mam nadzieję, albo dostaniesz jakiś lepszy transfer, pójdziesz gdzie indziej, choć pewnie w Skrzeci jest całkiem dobrze.
Tak jest. No na pewno na miejscu, nie trzeba wyjeżdżać. Na, y, najstarszy synek też do przedszkola chodzi, więc na razie.
Rozumiem. W takim razie, Mateusz, gdyby nie piłka nożna, to...
No myślę, że ciężko powiedzieć, no ale jakieś za młodu tam trenowałem siatkówkę, więc myślę, że bardziej w tym kierunku bym szedł.
Kurczę, to jestem w szoku, to jestem w szoku. Boisko to dla ciebie
No na pewno całe życie, bo to jest pasja, od małego mnie starszy brat zaszczepił tym, no i mi się to bardzo spodobało.
największa porażka?
O, szko- szkoda mówić o tej porażce właśnie, bo to niestety ta z G K S-em Tychy osiem jeden na Limanowskiego.
Czyli utkwiło ci mocno w pamięci.
No mocno.
To przejdziemy do tych milszych rzeczy. Największy sukces.
No myślę, że te dwa awanse, najpierw z Rakowem do pierwszej ligi, no i teraz ze Skrą do pierwszej ligi, to są na, na pewno najbardziej fajne momenty w życiu, które się zapamięta do końca życia. Może się uda jeszcze teraz Ekstraklasy.
Trzymam kciuki. Przyjaciele to dla mnie?
No, no, ona podpora, jak wiadomo, jak coś jest nie tak, zawsze do kogoś można się odezwać i znaleźć tą pomoc. Wiadomo, też trzeba rozróżnić, którzy to są przyjaciele, bo niektórzy mogą być przyjaciółmi, ale później mogą wbijać też nóż w plecy.
Dokładnie. Tym bardziej, że są czasy, jakie są. Za dziesięć lat będę.
No dokładnie.
Myślę, że dobrym trenerem bramkarzy. <laughs>
Super. Rodzina?
No to dla mnie wszystko, no. Całe życie, bo wiadomo, mam dwóch wspaniałych synów, wspaniałą żonę, która wiadomo, jak teraz są wy-, często wyjazdy, różne treningi dajemy, jak ten, no to cały czas z tymi dziećmi przebywa, no i na pewno nie jest jej łatwo, no bo cały czas teraz nie możemy grać u siebie meczy, no to też musi zastąpić im też ojca w domu, no i to na pewno tam psychicznie gdzieś jej odbija, no ale dziękuję jej za to, że daje radę.
To takie miłe słowa. Mateusz, słyszałam jeszcze, że jesteś tak zwanym, przepraszam, przysłowiowym dealerem, więc cukier czy miód?
No. Miód. <laughs>
<laughs> Mateusz, dziękuję Ci bardzo za rozmowę i co? Widzimy się w studiu przy odbiorze auta. Dzięki.
Dzięki wielkie.
Hej, hej, zapraszam.
Hej.
Hej.
Wow.
No i co?
Nie no, szacun.
Jak Ci się podoba Twój samochód?
Sztos.
Tak?
No, mega robota.
Korekta lakieru.
Mhm.
Zabezpieczony lakier powłoką ceramiczną. Zrobiłam Ci lustereczka na czarno. Zabezpieczyłam Ci wnęki klamek folią ochronną P P F.
Mhm.
Słupki B tak samo. Felgi przeszły renowację na czarne. W sumie felgi to wiedziałeś.
Nie no, mega się, me, me, no, <laughs> mega się prezentują.
Także
Lusterka i ogólnie, no, sztos.
ładnie. No dostał takiego pazura, nie?
No, pewnie. Nie no, bardzo dobra robota.
Wnętrze posprzątane, tak samo.
Okej. Po dzieciach to trochę było. <laughs>
No troszeczkę było.
No, ale bardzo fajnie.
Najważniejsze, że Ci się podoba, bo...
Podoba mi się, no.
Yy, a, lampy przyciemniłam, właśnie. Najważniejsze. Lampy przyciemniłam, zobacz sobie, czy nie są za ciemne i czy w ogóle, bo nie pytałam, czy mogę, czy w ogóle te lampy mogą zostać.
Mhm. Nie. Mogą być.
Tak?
No, fajnie, podoba mi się też. Bo dodaje takiego właśnie, tak jak mówiłaś, nie? Pazuru takiego.
No.
Nie, bardzo fajnie.
Czyli teraz będzie Ci się dużo przyjemniej jeździło na mecze. A w ogóle jak mecz ze Stalą Wolą?
No, dokładnie. Wygraliśmy dwa jeden.
Ekstra, gratuluję.
No, ale ja to wolne miałem.
Tak? Nie grałeś?
No, bo we wtorek dopiero gramy z Wisłą Płock tam.
Aha.
No, pewnie, pewnie.
Ale i tak dobry wynik, piękny wynik, wygrany, nie?
Dzięki.
No dobra, Mateusz, no to co?
No, to się prezentuje.
W drogę dziękuję Ci bardzo i jesteśmy w kontakcie.
No, dzięki wielkie. Dzięki.